Proszę Państwa, zaczynamy nokaut!
Justyna Steczkowska, Maria Sadowska, Tomson i Baron, Marek Piekarczyk.
Każdy trener ma 8 uczestników.
Drodzy fani Voice'a, oto stoi przed wami, ale przede wszystkim przed Markiem Piekarczykiem żywy dowód 3 tygodni bitew. Jego team.
Połowa z nich odpada.
Możecie wskazać dwa nazwiska ludzi, którzy za chwilę zejdą z tej sceny po to, żeby mieć już gwarancję na występ w live'ie.
Jestem pewna co do swoich wyborów. Zostaje ze mną na pewno.
To będzie pojedynek najlepszych z najlepszych. Wygrani wystąpią w odcinkach na żywo.